Sonia Bohosiewicz potwierdzila rozstanie z mezem Pawlem Majewskim Z spedza wakacje na stoku? A to niespodzianka. Aktorka Sonia Bohosiewicz, 47 litrów, nigdy nie opowiadala zbyt wiele o swoim życiu prywatnym. Tuz przed końcem 2022 roku media obiegla wiadomość o rozwodzie gwiazdy z jej mezem, Pawlem Majewskim. Wtedy aktorka nie komentowała tego rozstania. Teraz jednak niespodziewanie potwierdzila rozwód. Bo internauci pytali, kim jest mężczyzna towarzyszący jej i synom podczas wyjazdu na narty. Prawda okazała się zaskakująca. Tuz przed końcem 2022 roku media obiegla wiadomość, że Sonia Bohosiewicz rozstała się z mezem, Pawlem Majewskim. Pan Paweł to syn artystycznego tandemu. Jego tata to reżyser Janusz Majewski, a mama to fotografka Zofia Nasierowska. Więc u nich w domu bywali Kalina Jedrusiuk i aktorzy, i były plany filmowe, i tak dalej. Kropka. Mówił kilka lat temu Sonia Bohosiewicz w wywiadzie dla magazynu Viva. Sonia Bohosiewicz poznała Pawła Majewskiego w 2007 roku, gdy grała w spektaklu Pozory Myla w reżyserii własnej Janusza Majewskiego. A więc przyszłego teścia. Próby do tej sztuki odbywały się w mieszkaniu Pawła Majewskiego. Graliśmy akurat scenę, w której Sonia parodiowała taniec na róże. Mój syn myślał, że już skończyliśmy zdjęcia i wpadła odebrać klucze. Potem się okazało, że Sonia już w tym mieszkaniu została, opowiadał teść aktorki, reżyser Janusz Majewski. Paweł był wówczas jeszcze mężem innej kobiety. Paweł Majewski i Sonia pobrali się w 2008 roku. I doczekali się dwóch synów, Teodora i Leonarda. Paweł Majewski jest absolwentem prestiżowej Stołecznej Szkoły Głównej Handlowej. Był współwłaścicielem sieci restauracji, prowadzi agencję aktorska, działa też na rynku nieruchomości. Kiedy dzwoniliśmy w grudniu 2022 roku do Soni Bohosiewicz z pytaniem, czy to prawda, że rozwiodła się z mężem, ta po prostu odłożyła słuchawkę. Teraz jednak aktorka pokazała na Instagramie zdjęcia i filmiki z rodzinnego wypadu na narty. Internauci wypatrzyli na nich nie tylko synów aktorki, ale i mężczyznę w stroju narciarskim. Jedna z fanek wprost spytała, kim jest ów mężczyzna. Wcześniej, bowiem, pojawiały się plotki, że Sonia spotyka się z mistrzem stand-upu, Rafałem Paczesiem.
Aktorka ujawnila tożsamość jej towarzysza. Wyznala, że na stoku towarzyszy jej i synom byl maz Paweł. To, że nasza miłość się skończyła, nie zmienia tego, że jesteśmy rodzicami Teo i Leo i że ich kochamy i że pomimo rozwodu jesteśmy nadal rodzina. Przecinek trochę inaczej, ale nadal razem, napisała Bohosiewicz. Kulisy udziału Soni Bohosiewicz w filmie Inni Ludzie. Chodzi o jej piersi. To niesamowite, co wyrabiala z nimi charakteryzatorka. Musial, Kozuchowska i Kasprzyk jak malowani. Tak beda wyglądać w nowej ekranizacji Chlopów. Sonia Bohosiewicz wypowiada wojnę celulitowi i pokazuje pośladki w stanie naturalnym.